Użytkownicy iPhone'ów oraz smartfonów z Androidem mogą w prosty sposób korzystać z funkcji telekonferencji w T-Mobile. Wystarczy pobrać darmową aplikację o nazwie Telekonferencja T-Mobile. Pozwala ona w prosty sposób organizować spotkania w wirtualnych pokojach, zapraszać kolejnych uczestników z dowolnych sieci komórkowych i zarządzać całym procesem. Podczas takiej konferencji wiele osób może równocześnie prowadzić ze sobą rozmowę. Dla Androida pobieramy aplikację ze sklepu Google Play, a dla iPhone'a ze sklepu App Store. Po uruchomieniu aplikacji na Androidzie wybieramy, z którym z kalendarzy w systemie ma ona współpracować oraz nasz pseudonim wysyłany w wiadomościach informujących o konferencji. Przechodzimy dalej. Na dole ekranu jest przycisk Nowa telekonferencja, który naciskamy w celu zorganizowania nowego spotkania. Ustalamy kolejno tytuł telekonferencji, datę oraz godzinę. Jeśli w naszym kalendarzu wybranego dnia zapisane są wydarzenia, zostaną one wyświetlone, co pomoże ustalić, w jakich godzinach jesteśmy dostępni. By dodać uczestników konferencji, klikamy na Dodaj uczestnika. W pole możemy wprowadzić numer telefonu lub adres poczty e-mail. Zadanie ułatwia nam możliwość skorzystania z kontaktów zapisanych w telefonie. O naszej konferencji możemy też informować przez Twittera i Facebooka. Po dodaniu wszystkich uczestników klikamy na Zapisz. Na iPhone'ie mamy w tym momencie możliwość podpisania i zmienienia rozsyłanej wiadomości. Konferencja pojawia się na liście na głównym ekranie aplikacji. Każda telekonferencja ma swój własny numer pokoju oraz czterocyfrowy numer PIN, który otrzymują wszyscy zaproszeni przez nas uczestnicy w automatycznie wysyłanych do nich wiadomościach. W wyznaczonym terminie ustalonym w kalendarzu możemy rozpocząć telekonferencję, wybierając ją na liście i następnie używając przycisku łączenia. Pozostali użytkownicy przyłączają się do spotkania, dzwoniąc pod numer 608 608 608 i zgodnie z głosowymi instrukcjami naciskając 2 oraz podając otrzymany numer pokoju i PIN. Sami też mogą użyć aplikacji Telekonferencja, która na bazie odebranych SMS-ów sama stworzy wpisy z terminami konferencji i umożliwi połączenie bez wpisywania kodu.